Dziś wszyscy rozpoczynamy wielkie kibicowanie z okazji Mistrzostw Euro dwa tysiące szesnaście, a tymczasem my w C D P kropka P L odwiedziliśmy na boisku naszą C D P-ową drużynę, e, która dziś gra sparring e, z chłopakami z ruchu S A. Trwają przygotowania drużyny C D P kropka P L do rozgrywek ligowych. Powiedz mi, cóż to będzie za liga?
Będzie to Liga Biznesu Elite League, która już od kilkunastu lat prowadzi tego typu rozgrywki. My będziemy debiutantami, zaczniemy od rozgrywek, które zaczną się we wrześniu. Natomiast wcześniej, lipiec, sierpień, zagramy w tak zwanych letnich sparingach, w których będziemy właśnie mierzyli się z drużynami z tej ligi. To będzie takie ciekawe przetarcie do samej ligi. Natomiast dzisiaj spotykamy się, aby zagrać z drużyną naszego zaprzyjaźnionego operatora logistycznego, czyli z firmą Ruch. No i zobaczymy, jak te cztery miesiące pracy, jak, jak, jakie efekty tej pracy zobaczymy na boisku.
Jak widać, chłopaki trenują w pocie czoła niczym nasza polska reprezentacja, której już od dziś wszyscy gorąco kibicujemy. Już w niedzielę pierwsze starcie, trzymamy kciuki.